Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. W ten wtorkowy poranek chciałbym odnieść się do bardzo często zadawanych pytań. Myślę, że każdy z nas spotkał się z takim pytaniem. Jaka jest różnica między moją a twoją religią? Żyjemy w państwie, które jest bardzo katolickie, religijne i myślę, że duża część społeczeństwa właśnie nie umie rozróżnić tego pojęcia religijność a wiara. Bardzo często, kiedy mówimy o wierze, to ludzie odnoszą to do religii, do swojej religii katolickiej, którą wyznają. I bardzo często spotykam się właśnie z takim pytaniem, kiedy ludzie dowiadują się o tym, że na przykład jestem pastorem czy kaznodzieją, to wtedy zadają właśnie takie pytanie, a jaka jest różnica między moją religią a twoją religią? No i wtedy bardzo często y, odpowiadam w ten sposób, że to jest źle postawione pytanie, dlatego że ja nie jestem człowiekiem religijnym, ale człowiekiem wierzącym. Jestem członkiem Kościoła ewangelicznie wierzącego, a więc Kościoła, który swoją wiarę opiera na autorytecie Bożego Słowa, a nie na nauczaniu Kościoła, tradycji czy na człowieku, który tak czy inaczej postanawia. Dlatego warto dzisiaj zadać sobie takie pytanie i spróbujmy razem odpowiedzieć sobie, jaka jest różnica między religią a wiarą. W taki sposób, żebyśmy umieli to zawsze wykorzystać, kiedy spotykamy się z takim pytaniem. A więc czym jest religia? Religia to jest budowanie ołtarzy, posągów, miejsc kultu, miejsc czci, sanktuariów. Religia to jest ustanowienie jakichś praw i zasad i odnoszenie się do, do tradycji, do ludzkiej tradycji. Wiara natomiast jest oddawaniem Bogu czci w duchu i w prawdzie. Przyjęciem dzieła zbawienia Jezusa Chrystusa na krzyżu poprzez wiarę. W Ewangelii Jana w czwartym rozdziale, dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym wersecie Pan Jezus mówi takie słowa. Lecz nadchodzi godzina, a właściwie nadeszła, gdy prawdziwi czciciele będą czcić Ojca w duchu i w prawdzie. Takich właśnie czcicieli Ojciec sobie szuka. Bóg jest duchem, dlatego ci, którzy Go czczą, powinni to czynić w duchu i w prawdzie. A więc w wierze nie chodzi o miejsce kultu, miejsce święte, miejsce yy, do składania ofiar, jakieś ołtarze.
W wierze chodzi o to, żeby uwielbić Boga swoją, poprzez swoje serce. Uwielbić Boga z sercem, które jest pełne wdzięczności i uwielbienia za dzieło krzyża, które dokonało się w Jezusie Chrystusie. Mamy, tak jak Pan Jezus powiedział, czcić Boga w duchu, a więc naszą duchowością, bo Bóg jest właśnie zainteresowany moją i Twoją duchowością, ale również mamy czcić Boga w prawdzie, opartej na prawdzie Bożej objawionej w Jezusie Chrystusie. Dlatego też Pan Jezus w Ewangelii Jana w czternastym rozdziale, w szóstym wersecie powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. I to jest wiara oparta na objawieniu w Jezusie Chrystusie, objawieniu prawdy Bożej w Jezusie Chrystusie, że On przyszedł jako człowiek, Bóg zszedł na ziemię jako człowiek, umarł na krzyżu dla, za, dla zbawienia każdego z nas i zmartwychwstał, abyśmy my mogli żyć wiecznie. To jest wiara. Mamy wierzyć w to, co dokonało się poprzez dzieło Jezusa Chrystusa. A więc zobaczcie, że religia mówi o czymś widocznym, cielesnym, a wiara odnosi się do naszego ducha i prawdy, w której powinniśmy trwać. Radości w Panu, pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.